Cześć, witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy w Minecraft Multiplayer. Jak widzicie, jest ze mną Tox, przywitaj się.
Cześć wszystkim.
No i zaczynamy ten odcinek.
To gdzie idziemy?
O, tu jest glina, to ty weź trochę gliny, a ja wezmę drzewo na narzędzia. No.
Masz może jakieś plany na ten odcinek czy coś?
No to powydobywamy trochę drewna i chyba zrobimy pierwszy domek, no nie?
No zobaczymy jak. Nie wziąłem tej gliny jednak, wiesz? Najwyżej, bo na początku ona nie jest potrzebna w ogóle, tylko na cegły, a jak będzie nam potrzebna, to najwyżej tutaj przyjdziemy.
No.
Bo ja tam wątpię, że ja tam bym coś z gliny budował. Już jak coś, to może ty byś budował. Ja tam gliny nie używam wcale.
Mam dla ciebie siekierkę i kilofa.
O, dziękuję.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj. <laughs>
Gdzie? A, tu.
Czekaj, czekaj. O, chciałem drzewko.
Masz siekierkę.
No, tylko taka... A jak to jest kamienia?
Ej, gościu.
Oj, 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 oj. Niechcący.
I gdzie zamieszkamy?
No nie wiem, ja tak bym chciał jakieś fajne miejsce, na przykład gdzieś tam, no jakaś plaża, takie piękne, woda, jakieś ładne widoki, coś takiego.
Ale w skale, no nie? Najpierw tak... Taki pierwszy domek.
Tak, no to na początku tak, no ale wiesz, później to wolałbym <clears throat> mieszkać w jakimś przytulnym miejscu.
No.
To tak, nie wiem, 20 minut ten odcinek, czy jak tam chcesz?
No, 20 minut taki jest, będzie najlepszy. Nie będzie za nudna i nic.
Widzicie, na moim kanale pojawiła się taka zapowiedź. Dzisiaj dodajesz ten odcinek, co teraz nagrywamy?
No, chyba dzisiaj.
No to dzisiaj ja też dodam swój odcinek z filmem. Zapraszam wszystkich do oglądania.
<clears throat>
Okej, już może nam starczy, co?
Ale później... No. Aha, i my nie będziemy używali komend. Tylko tam na czas albo na teleportację.
Nie, na czas to myślę, że też bez sensu, bo noc też się przydaje.
No to owce wezmę.
A na teleportację to tam wątpię. To gdzie idziemy? No zostaw tą owcę.
No znajdź jakąś górę fajną.
Tam jest taka fajna. Widzisz, takie pasmo, takie wielkie.
No. To idziemy?
To idziemy tam. Mamy już saplingów. Chcesz desek?
Nie, ja mam dużo drewna.
No, jak chcesz. To idziemy tam. Gdzie ty jesteś?
No tutaj. Idę do tej góry. I musimy się pośpieszyć, bo się noc robi.
O, ty już tam jesteś. <laughs> Już się ściemniało.
No.
To idziemy. Tylko jak tu wejść?
To może tak na początek tam.
Nieważne, ty idź swoim sposobem. Co?
Ale w którym miejscu w tej skale się najpierw tak urządzimy? Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Nie no, już schodzę na dół, jestem... O, widzisz mnie?
A, jesteś. Masz kilofa. Ej, odwróć się.
O, przyda się.
Masz, chodź tu.
To idę. O.
To może najpierw tam będzie łatwo wejść.
Nie, już trzeba się pośpieszyć.
No. O matko. Podwójne robimy drzwi, czy...
Pojedyncze, pojedyncze. O, węgiel. Widziałem gdzieś tutaj węgiel. O, jest tam wyżej węgiel. To ja pójdę go wydobędę.
No, a ja tu pokopię.
Pierwszy tu jedną pochodnię.
Tak, drzwi będą tutaj, a więc...
Przez ciemno nic nie widzę.
Ja też ledwo, ledwo. To ja już może zrobię jakieś drzwi.
Jest. No to już tam powoli się urządzaj, ja przyjdę. Zaraz będę. Tylko trzy. Jeszcze tam jest.
O, już drzwi, słyszę.
<laughs> Pierwsze drzwi.
Okej. Mam 7 węgli.
O, starczy na początek.
Piecyk, piecyk, piecyk.
No to ja zrobię.
Nie, nie, ja już.
Zrobiłeś już piecyk?
Co?
Piecyk już zrobiłeś?
No.
Ja też.
Heh. O. I węgiel. Nie, przecież co ja mówię? Do pochodni nie potrzeba tego piecyka. Co tam? Tak?
Ja tam robię sobie węgiel drzewny trochę też. Daj mi kilka pochodni.
Mam tylko 27.
Tylko. <laughs>
Masz.
O. Nad drzwiami położyłeś?
Co?
Nad drzwiami.
Nie no. Chcesz to połóż.
To ja pójdę w tą stronę.
To jak chcesz. No, całą noc będziemy musieli kopać.
No. <laughs>
Bo musimy owce zabić, ale żeby już na łóżko mieć, ale już teraz to chyba nie znajdziemy. O, tam to tylko zombie chodzą. Ja tam nie idę.
Przynajmniej mamy przyjaciół.
Nie ma sensu już chyba iść tam po wełnę. Kopiemy. Ej, wiesz co?
Hmm?
Bo my tutaj to będziemy tak kopać, takie kopalnie teraz, nie? Tak przez całą noc.
No raczej.
No to może zrobimy cięcie, żeby tam nie zanudzać wszystkich i będziemy za chwilę, jak będzie się już widać.
No nie wiem, jeszcze zobaczymy.
No tak, patrzę jej jak kopiemy, to chyba bez sensu.
Ale czekaj. O kurde.
Patrz, jak fajnie to wygląda.
<laughs> Ej właśnie, tutaj skrzynki.
O, a nie, bo na skrzynkę to musi być dwa. Jedno musi być nad tym, żeby można otworzyć.
Aha, bo teraz są te nowe skrzynki. Ja jeszcze zrobię kilof, taki lepszy. Chcesz też?
Ja sobie wybuduję... Co?
Chcesz też kilof?
No, jak? No, możesz.
Ja sobie tam kopię taki mój pokoik.
Trzymaj. No właśnie, ja też tak chciałem.
I kopię.
Tak, kill off. Ale później robimy osobne domy, no nie?
Nie wiem, no to tam o dom nie chodzi. Czy będziemy osobno mieszkać, czy we dwóch.
To mój będzie w tą stronę.
To co, może to cięcie jednak?
No dobra, no to my robimy cięcie i widzimy się.
I widzimy się za chwilę.
Tak, dokładnie. Na razie.
Cześć.
Cześć, witam was po cięciu. Jak widzicie, trochę się tutaj urządziliśmy. Ja tutaj... O, <laughs> GG. Ja tutaj jeszcze trochę się ten... węgla powydobywam. O, nie powydobywam. No u ciebie co?
Znalazłem węgla troszkę. Chodź, o, tutaj wszędzie był węgiel.
No u mnie też jest dużo.
Chodź, chodź, bo się tam zabetonuję. O. A tutaj.
Patrzcie, jaką sobie Tox tabliczkę zrobił. Pokój Toxa, zakaz wstępu. <laughs> O, już widno. Pa ile kości.
Czekaj.
Ryzykuję spotkaniem z clippersami. Clipperami, no ale... Jeszcze strzała.
O, już mam drzwi nawet. A ty gdzie? Tutaj, na dole.
Na dworze jestem.
Ej, wiesz co, może jak jest dzień, to nie budujmy tutaj, nie kopmy w domach, bo to nie ma sensu. Zróbmy tak, że na przykład dzień chodzimy gdzieś tam po dworze, zabijamy i tak dalej, a w nocy na przykład kopiemy.
Oh fuck. No, może być. O kurde.
Masz miecz?
Mam.
Też sobie zrobię.
Trochę cobblestone'a.
O, o, o. I mam mieczyk. O, jakie schodki.
<laughs> Specjalnie dla ciebie.
O.
Ale żeś mnie zepchnąłeś.
O, już.
No. I już będzie wiadomo, że tutaj mieszkamy. Tutaj się tak za bardzo nie oswajajmy, bo przecież za kilka dni, tutaj nie tak ten tylko w Minecrafcie, to chyba idziemy gdzieś indziej, nie?
No tak, ale schody można postawić, bo to tylko cobblestone.
Tylko.
No tego jest tu mnóstwo cobblestone'a. A jeszcze jak będziemy robili jakieś tam kopalnie, no to...
No. To będziemy mieli aż za dużo kopalń. O. <laughs> No.
A ciekawe, co jest na górze tej góry.
Nie, pójdę zobaczyć, tylko jak to wejść.
Ja też tam jakoś dojdę. No ta, tutaj nie. Oh fuck. O, węgiel. Ale nie mam kilofa. Jeszcze tu wrócę. O, znowu węgiel.
A ja już weszłem. O.
Masz coś do jedzenia?
Ładnie.
Ło.
Nie mam nic niestety.
Ale widok. Ale nam się świat trafił. Owieczki.
O, o. Gdzie?
No to idź przodem. Ja poszukam może jedzonka.
A masz, a masz. Okej. Mam już jedną wełnę.
Uuu. Ja też mam jedną jakby co?
Wow. He, ale tutaj fajnie. Taka jaskinia jest na dole, bo spadłem przez przypadek do wody.
Te? A, tam.
O, i tutaj. Ale widoczek.
Szkoda, że owce nie dają jedzenia. Bo ja się trochę zabiłem.
Owieczką.
Nie mam tu węgiel, no to...
Daj mi wełnę.
Fajno, do wody spadł.
Kurde, ile aż tu węgla ominąłem.
Okej, mam już jedzenie.
Oh fuck, ja mam resztki życia. Nie no, umrzeć z głodu?
O, siema.
Nie ma tu żadnych kurczaków? Ale fajny strumyk. Z jaskini wypływa.
No, widzę. Fajnie jest.
Tu są owce, jedna zbugowana. Ej, tu jest jakiś spawn owiec. I już widzę jaskinię. Na kolejne jakieś tam odcinki będzie jakieś zajęcie. A nie.
No ja idę już tam koło domku. O, grzybek.
O właśnie, masz może czerwonego grzybka?
No.
O. A ile ich masz?
Jednego.
Kurde. Szukaj więcej.
Tak.
Endermany głupie. Kurde, bo zaraz z głodu umrę.
O. No, owiec to jest pełno, ale żeby świnie były.
No właśnie. O, widzę krowę, ale jej się nie da zabić, bo ona się zbugowała. Jest, walę ją. Jest, jedzonko.
Kogo walisz?
Krowę.
Ale kogo waliłeś?
No krowę. I to nie w tym sensie, którym myślisz. Jest. Albo nie, ja to idę ugotować.
O, świnia, świnia, świnia. Świnia. O!
Co, świnia cię zabiła?
Nie, coś innego. Kurde, jest.
No ja! Ha, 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 ha.
<laughs>
Zgadnij, co mi się stało.
Blewa, nie wiem. Utopiłeś się?
Nie żyję. Nie no, wysadził mnie taki zielony koleś.
A. Nasz przyjaciel Clipper. I tutaj znalazłem glinę.
O. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
To ja się idę najeść. Mam trochę gliny. Mam 52 gliny. A ty co tam masz?
Ja nie mam nic. Dosłownie. Bo przecież mnie wysadził przed chwilą.
I czemu nie przychodzisz?
Co?
Zgubiłeś się.
Nie.
To gdzie jesteś?
Wiem, gdzie jestem. Tylko że tak sobie chodzę. Same zbiegam.
A ty też nagrywasz, czy...
Chcesz coś do jedzenia? Co? Nie, nie. Ile świń, ja nie mogę.
A, też już tu widzę jedną.
Tak to was nie było. O nie. Świnko.
Chyba się noc robi. Oh fuck.
Trzeba do domu.
A ja spadłem.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj.
Gdzie ty tu chodziłeś?
<laughs> Spadłem. Świnia mnie zepchła. A wiesz, gdzie jest nasz domek?
No, a ty?
No, ja też wiem.
Tak mniej więcej. O mój Boże.
Czyżby to było tam?
Chcę świń. Ale szczerze to się zgubiłem chyba.
Jak dojdę, to się do ciebie...
Nie.
Jak dojdę albo ty, to się tepniemy najwyżej.
Nie, ja jestem przy jakiejś górze.
Ej, no bez jaj.
Jest, ja mam domek.
Craftingu to jest widać. A, jest. Też widzę. A już wiem, że się
<laughs> O, jak widzicie, mój ładny pokoik. A, tu mam craftinga. Tak, tak, tak. I już mam łóżko.
O, właśnie, coś sobie muszę.
Jakbyś nie miał wełny, to chodź do mnie.
O. Ale nie, mam wełnę, nawet jeszcze jedna została.
I co, położymy się spać i kończymy odcinek, bo już widzę 23 minuty.
No to już będzie trzeba kończyć.
Mięsko. I weź sobie tu... Kurde, oświetli, bo ci się może coś zespałnić.
Oko. To już jest. Jak tam w twoim pokoiku, bo nie wiem. O, se drzewko nawet posadziłeś. I skrzyneczkę masz.
Ty złodzieju.
Nie, nie, to warczy.
Tutaj będzie kopalnia.
Okej. Pokój to psa, zakaz wstępu. Słyszysz?
Mhm, ja też sobie zrobię tabliczkę. Cwaniaku. A nie, zostawiłem wszystko w skrzyni. Zamykam się.
O, skończył mi się kilof. No i co tam piszesz?
Mhm. Kurde. To co, już kończymy ten odcinek, bo będzie za długi. A mi się też już zaraz zacznie kończyć miejsce na dysku.
Tak, trzeba kończyć i następną. <laughs> Trzeba skończyć.
A więc co? No to komentujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Na razie.
Cześć.